Szanowni Państwo, jak zrobić dla naszych pociech, dla naszych dzieci jogurt? Otóż wykorzystamy do tego narinę jogurt. Tą bakterię, o której wiele razy mówiłem, którzy tak twierdzą, że ja tylko tam reklamuję. Ja nic nie reklamuję, ja po prostu mówię, jak wykorzystać narinę nie tylko do tego, aby nam leczyło, ale również, żeby nas syciło. Cóż robimy? Bierzemy jedną szaszetkę, 50 wody 40 stopni podgrzanej, robimy tak zwany zakwas. O, widzicie, to już jest podgrzane. Jedną szaszetkę, powtórzę jeszcze raz, żeby to było dla Was zrozumiałe. Rozpuszczamy w tej wodzie. Zrobił się nam zakwas. Bierzemy litr mleka, też 40 stopni, tak około 40 stopni, podgrzewamy go. Krowie mleko musi być, może być też kozie. Co robimy dalej, szanowni Państwo? Otóż bierzemy i wlewamy to. Ja to robię to w ten sposób. Zamieszam sobie tą narinę tu, o tak. Wlewam do tego mleka. I pakuję to wszystko do gara. O, i mam litr mleka. I co? No, mieszam to wszystko. Jest wymieszane. Ale żeby wzmocnić działanie tego narinę tego, to dodaję sobie jeszcze takiego zwykłego jogurtu. O, wiecie, o, dodaję takiego zwykłego, bo na czym ten myk polega, muszę wam powiedzieć. Jest bardzo ważna rzecz, żeby nasze dzieci po prostu, i to mieszam. O, wymieszam w tym garnku, wiecie? O, no, ładnie się rozpuściło wszystko. I to, szanowni Państwo, stawiamy, przykrywamy szmatką, stawiamy to, no, 12, 13, 1, 10 godzin, 8, zależy. To wszystko zależy od temperatury. Musi być w temperaturze wyższej, tak około 30-40 stopni. I z tego nam się tworzy jogurt. Mamy cały gar jogurtu. I teraz co robimy dalej, żeby dzieciom nie kupować tego jogurtu w następnej porcji? Odkrywamy ten jogurt, bierzemy łyżkę, kładziemy do pojemniczków, znowu rozrobimy ten zakwasik sobie tutaj, dolewamy też do mleka i w dalszym ciągu mamy jogurt swój. Nie musimy biegać i kupować. A ja robię jeszcze taki myk, że do każdego jogurtu dodaję swoje powidła jabłkowe. Dodaję te powidła po to, żeby zachęcić siebie i dzieci, bo tu przede wszystkim chodzi o dzieci. Czyli narinę jogurt plus N leczy, ale w postaci jogurtowej. I ten jogurt możemy sami sobie produkować, sami możemy Robić to nie chodząc do żadnych sklepów wielkopowierzchniowych i ich nie kupując. Dlatego zachęcam, kupcie sobie raz, a będziecie mieć perpetuum mobile w sensie takim, że będziecie sobie sami tworzyć te jogurty i tylko dokładać różnego rodzaju jabłuszka, maliny, poziomki, to co macie u siebie w zamrażarce, ewentualnie w słoikach. Dlatego zachęcam do produkowania samemu jogurtów w sposób taki naturalny, gdyż wiecie, co w tym jogurcie jest, gdyż sami żeście go stworzyli. A jeżeli kupujecie, nie wiecie, co w tym jogurcie jest. Kupujecie niby tam kawałki owoców, a czy to są owoce, czy to są kawałki owoców, ile tam jest chemii, to jeden Pan Bóg raczy wiedzieć. A my potrzebujemy tylko bakterie, bakterie, wzmocnienie i to jest po prostu wszystko. I mamy jogurt dla naszych dzieci z dnia na dzień, ewentualnie co drugi dzień. Każda matka może to zrobić, nie chodząc do sklepów, nie wydając żadnych środków finansowych na to, aby wyprodukować zwykły, zdrowy i tani jogurt. Dziękuję bardzo.